Materiał przygotowany dla portalu histmag.org. Subskrybuj, by nie przegapić kolejnych odcinków. Daj łapkę w górę i skomentuj, by więcej osób mogło usłyszeć historię, którą opowiadamy. Wigilijne wróżby miłosne. Dziś zwierzęta mają przemówić ludzkim głosem, ale być może zaistnieje również szansa na znalezienie drugiej połówki. Jakie były sposoby naszych babek i prababek, aby znaleźć sobie męża? Oto kilka przykładów wigilijnych wróżb miłosnych. Noc wigilijna uchodziła za czas cudów, kiedy to ziemią władały tajemne moce, wśród żywych przebywali zmarli, a za sprawą magii można było spełniać życzenia. Wigilijna atmosfera radości i zabawy, ale również niezwykłości i tajemnicy sprzyjała wróżbom, zwłaszcza matrymonialnym. Oto kilka przykładów, które być może komuś posłużą w znalezieniu swojej drugiej połówki, ale ostrzegam, że niektóre są dość ekstremalne. Więc lepiej niech to będą ciekawostki przy świątecznym stole, niż realne wyznania. Skąd kawaler? W kulturze ludowej praktyki wróżbiarskie najczęściej uprawiały młode panny. Dlatego przyjęło się, że gusła o małżeństwie stanowią domenę kobiet. W noc wigilijną dziewczęta wychodziły przed domostwo i nasłuchiwały dźwięków. Strona, z której zaszczekał pierwszy pies, oznaczała tę, z której przybędzie pierwszy kawaler w konkury. Podobną taktykę stosowano z kijem wbitym w kupkę śmieci. Analogicznie, kierunek, w którym przechylił się trzonek, sugerował miejsce, z którego można było spodziewać się przyszłego męża. W ciszy nocy wigilijnej panny również nawoływały swoich wybranków. Krzyczały: hop, hop, po pośniku odezwij się zalotniku lub hop, hop, z której strony mój chłop. I wtedy echo dawało im drogowskaz. Wyliczanki. Innym sposobem na określenie swojej miłosnej przyszłości było liczenie. Dziewczęta zbierały chrust, a następnie przeliczały gałązki. Parzysta liczba stanowiła dobry omen, gdyż zapowiadała rychłe zamążpójście. Przeliczano także kołki w płocie, naprzemiennie powtarzając słowa: kawaler, wdowiec. Przy ostatnim szczebelku dziewczyna poznawała stan cywilny przyszłego męża. Znaki. W wieczór wigilijny omen mógł przeważyć nad przyszłym życiem panny, dlatego wyczekiwano szczególnych znaków. Jednym z nich była oczywiście najjaśniejsza na niebie gwiazda, która nie tylko zapowiadała nadejście Dzieciątka Jezus, ale i wesele w domu panny, nad którym się pojawiła.
Ponadto ostatnie porządki przed wieczerzą wigilijną stanowiły dogodny moment do wypatrywania miłosnych zwiastunów. Dziewczęta, wynosząc śmieci, zakreślały wokół nich okrąg. Ptak, który jako pierwszy przekroczył magiczną granicę koła, mógł wyznaczyć przyszły status. Najkorzystniej, jeżeli pojawiała się wrona, która wróżyła przybycie kawalera. Skarpeta z kutią. Skuteczność owej wróżby została potwierdzona rodzinną historią. Moja babcia w ten sposób dowiedziała się, że na męża został jej przeznaczony mój dziadek, choć z początku nie brała tego na poważnie, gdyż ledwo znali się z widzenia. Aby jednak rytuał przebiegł prawidłowo, należy przygotować kilka fantów i spełnić pewne warunki. Panna podkrada skarpetę lub koszulę krewnego, koniecznie płci męskiej, i w tajemnicy przed domownikami napełnia fragment garderoby kutią. W tym czasie nie może się do nikogo odzywać. Następnie magiczne zawiniątko wkłada się pod poduszkę i udaje się na spoczynek. W śnie pojawi się obraz wybranka serca. Bieg z kociubą. Kociuba niegdyś pełniła rolę podłużnej szufli, którą wygarniało się żar z pieca. Po wieczerzy wigilijnej panna rozbierała się do naga i z kociubą w dłoniach przystępowała do biegu wokół domostwa. Wróżba wypełniała się, gdy młoda kobieta wykonała 3 pełne koła, a następnie bez słowa położyła się spać. W nocy miał przyśnić się przyszły małżonek. Lustro. Ostatnia wróżba jest najniebezpieczniejsza, gdyż oscyluje na granicy świata demonicznego. Panna zamiast na pasterkę udawała się do ciemnego pomieszczenia, w którym czekało na nią przykryte tkaniną lustro, a przed nim dwie złote obrączki zanurzone w szklance wody. Równo północy dziewczyna powinna podnieść płachtę. W tym momencie w odbiciu powinien ukazać się przyszły kochanek. Nie można było się zbyt długo przyglądać, gdyż ze strony pięknego młodzieńca mogło dojść do ataku. Obraz mógł również ulec zniekształceniu i zamiast twarzy przyszłego męża dziewczyna dostrzegała przerażające oblicze diabła. Relacje były różne. Wesołych świąt życzy zespół histmag.org. Czytał Wojciech Olej. Jeśli materiał Cię spodobał, subskrybuj nasz kanał, daj lajka, zostaw komentarz, podziel się linkiem ze znajomymi. Dzięki temu pomożesz nam dotrzeć rzetelną wiedzą historyczną do innych. Histmag jest medium niezależnym i potrzebuje Twojego wsparcia finansowego, by tworzyć więcej ciekawych treści. Pomóż nam w tym. Link znajdziesz w opisie. Dziękujemy wszystkim wspierającym.